W dzisiejszym programie poznasz zasady small talk, jak tworzyć pudełko opowieści, jak angażować klienta do rozmowy.
Adam Szaran.
Katarzyna Szaran.
W tym programie rozmawiamy o rozwoju osobistym, motywacji i o sprzedaży. A inspiracją do dzisiejszego odcinka stało się to, że z sali szkoleniowej trochę zszedłem do jazdy z handlowcami, to znaczy tą aktywność jakby mój klient sobie zażyczył i w czasie tej jazdy z handlowcami tam przyglądałem się na ich pracę i patrzyłem, co można by było wzmacniać, czyli robiłem tak zwaną pracę podwójną, czy on the job training, różnie to nazywają. No i zauważyłem, że jest taki jeden fragment, który jest bardzo potrzebny, a który jest pomijany na szkoleniach, bo na szkoleniu jednodniowym się po prostu nie mieści, a na dwudniowym się po prostu też nie mieści i to jest small talk, czyli taka pierwsza część jakby w czasie wizyty handlowej, którą handlowiec ma wykonać. I tutaj, jak Państwo wiedzą i znają na przykład Big Five, czyli taką wielką piątkę osobowości, możemy być bardziej ekstrawertyczni bądź bardziej introwertyczni i ekstrawertycy oczywiście mają większą łatwość do tego, żeby nawijać w czasie tego small talku. Introwertycy mają z tym większy problem, chociaż są bardzo dobrymi handlowcami, no to tutaj na tym etapie trzeba im pomóc. No i chcieliśmy się dzisiaj podzielić metodami na small talk.
No a small talk jest bardzo ważny i sprawdza się właśnie w takich sytuacjach, kiedy jedziemy do klienta, kiedy trzeba chwilę poczekać, zanim klient przyjdzie. Natomiast to, co jest takie istotne w small talku, to są takie dwa wektory, bym powiedziała. Pierwsza rzecz to jest po prostu zwyczaj kulturowy, czyli no najzwyczajniej głupio jest od razu przechodzić do meritum sprawy. Fajnie jednak wcześniej pogawędzić, porozmawiać o czymkolwiek. A druga rzecz to jest jednak budowanie relacji, czyli taka rozmowa, taki wstęp grzecznościowy, nazwijmy to, po prostu sprawia, że możemy ocieplić swój wizerunek, rozmówca się do nas przyzwyczai, czyli generalnie to są takie dwa aspekty, a one wynikają z tego, że w ogóle sam small talk to jest luźna, niezobowiązująca pogawędka, która nie ma innego celu jak po prostu umilenie sobie czasu.
Tak, ja tu nawet tak mówię, wiesz, że small talk to ma zabić ciszę, nie? No bo rzeczywiście, jeżeli my tam idziemy, jest cisza, to czujemy się niekomfortowo, a jak czekamy na kogoś i by była cisza, też niekomfortowo.
Też. Dokładnie.
I takie dwie grupy metod zwykle omawiam z handlowcami, to znaczy ja sobie dopiero gdzieś niedawno pogrupowałem, że to są grupy. Z jednej strony możemy angażować człowieka do mówienia, no a z drugiej strony możemy mówić sami i obie rzeczy zabiją nam ciszę.
Możemy mówić sami.
I takie grupy metod chcieliśmy Państwu przedstawić. Zobaczmy na slajdzie pierwszą grupę, tą właśnie angażującą do mówienia.
I tutaj jeżeli chcemy angażować do mówienia, czyli sprawić, by ten drugi nasz klient, żeby się angażował, no to trzeba pytać. No jak pytać, no to wystarczy wskazać tematykę pytań i to bardzo mocno pomaga handlowcom właśnie w tym, na co oni mogą sobie pozwolić.
I pierwsze to są pytania o otoczenie. To są takie trochę, nazwijmy to, pytania książkowe. Nie wiem, w jakiejś książce kiedyś był taki przykład, że jak stoją w sekretariacie narty, zapytaj klienta, o, był pan na nartach, czy tam kiedy pan był na nartach. No wiadomo, nie wiem, ja nie pamiętam, kiedy widziałabym narty w jakimś sekretariacie u klienta. Dlatego mówię, że to jest przykład książkowy. Natomiast są takie przykłady rzeczywiście, że w gablocie stoją puchary klienta. No i rzeczywiście można zapytać o te puchary. Albo siedziba jest w bardzo pięknym miejscu, czy z okna widać piękny widok i też można o tym powiedzieć. Tyle, że co? No, są to dobre przykłady, żeby zaczepić, bo klient na pewno będzie znał odpowiedź, ale fajnie jednak wyjść troszeczkę poza szablon, no i zadać pytanie no, w ciekawszy sposób do tego otoczenia.
Tak, dlatego że po prostu uznajemy, że to akurat ta pierwsza grupa pytań to są takie dosyć szablonowe. Jak jest piękny widok, to każdy wchodzi i o ten widok zagaja, no i stajemy się trochę szablonowi. Dlatego wstawiliśmy jako drugie pytania możliwe, no to są pytania o biały wywiad. To kiedyś omawialiśmy w czasie jednego z odcinków, że szukamy, jak jedziemy na spotkanie, to szukamy informacji o firmie. I czasami jest tak, że wyczytaliśmy, że się na przykład przeniosła z Mokotowa na Ochotę na przykład. No to wtedy możemy zaczepić klienta i o to zapytać. I zapytać się, co było powodem decyzji, a jak tam pracownikom, czy to pracownicy wnioskowali, czy się lepiej tutaj pracuje, czyli czytałem, widziałem i chciałem o to zapytać. To jest ten schemat, który byśmy zastosowali w tym przypadku. I tutaj klient znowu wie, jak na to odpowiadać, bo pewnie te pytania się mu też zdarzają.
Tak, kolejne pytania. Mamy pytania o przeszłość. One się sprawdzają wtedy, kiedy my już u tego klienta byliśmy i pamiętamy, o czym rozmawialiśmy. Na przykład, nie wiem, może klient się zwierzał, że syn właśnie ma maturę. No to fajnie by było zapytać, jak ta matura poszła. Albo że wybierał się akurat na urlop i, nie wiem, jechał do jakichś ciepłych krajów. No to też można zapytać, jak udał się urlop albo gdzie był. Więc tutaj już ważne jest to, że my wiemy, o co chcemy zapytać, znamy jakąś przeszłość, no chyba że chcemy sięgnąć do przeszłości w stylu, wie pan co, a w ogóle to jak ta firma powstała. No i czasem się okazuje, że szef jest, nie wiem, zaczynał jako kierowca i właśnie aż teraz ma wielką, prężnie działającą firmę, więc chętnie nam o tym opowie.
Tak, to jest bardzo, popatrzcie, bardzo takie relacyjne i indywidualne. My lubimy opowiadać o swoich osiągnięciach, lubimy, jak ktoś pamięta, że coś nam się przytrafiło, tak jak Kasia tutaj mówi z maturą, czy nie wiem, jakiś pożar ostatnio gasił, musiał gdzieś biec, jak to się zakończyło. To jest bardzo fajne, indywidualne podejście. Natomiast możemy też pytać o opinię. I ludzie, tak jak lubią mówić o sobie, tak lubią dzielić się swoimi opiniami. W niektórych badaniach, które były robione, jest wyraźnie, wyraźnie pokazane, że ludzie nawet, żeby mówić o swojej opinii, to są gotowi rezygnować z zysków. Nie będę doświadczenia omawiał, ale po prostu jest tam przyjemnie mówić, dzielić się swoimi opiniami. Więc można zapytać, co pan myśli, jak ten rynek będzie funkcjonował teraz, w którą stronę to będzie szło. Niektóre firmy mi mówią, że pojawiły się pierwsze oznaki ożywienia. Jak pan uważa?
Ludzie uwielbiają czuć się ekspertami i dzielić się swoją opinią.
Tak, tutaj do tej opinii to chyba ważne jest to, żeby nie pytać przypadkiem, co pan myśli o rządzie teraz, nie wiem, o polityce, o tych sprawach takich.
A tak. Tematy wrażliwe pomijamy.
Pomijamy tematy, nie pytamy o opinię, <laughs> dokładnie.
Aborcja, polityka, tego typu rzeczy. Nie, nie, nie. Nie. I jeszcze możemy, wiesz co, czasami jak z handlowcami jeździłem, oni się krępują pytać o rzeczy, które są ewidentne, typu stoi motocykl i jest tam Road 66 na przykład jeszcze tabliczka i boją się o to pytać, bo nie jeżdżą na motocyklu, albo nie byli nigdy na Jamajce, a klient wrócił z Jamajki, nie potrafią nawiązać.
Ja też bym się bała, bo też nie jeżdżę.
I tutaj jest ta metoda taka ciekawości dziecka wymieniana jako ostatnia na tym naszym slajdzie.
Ciekawość dziecka.
Chodzi o to, że my możemy tak jakby przyznać się do swojej niewiedzy i zapytać właśnie jako ludzie tacy ciekawi tego, co widzimy, zaobserwowaliśmy. Czyli proszę mi powiedzieć, bo ja nigdy nie jeździłam na motocyklu, co jest takiego pasjonującego, pan jako użytkownik, co jest takiego pasjonującego właśnie w tym jeździe motocyklem, że tylu ludzi to praktykuje. Coś takiego, czyli nie bójmy się pytać, mimo tego, że nie mamy wiedzy, tylko się przyznajmy do tego.
Tak. Oczywiście.
I szybko musimy wskoczyć od razu w drugą grupę metod. Pokażmy slajd. To są te metody, w których to ja nawijam, czyli możemy być trochę takimi storytellerami. Tylko niewątpliwie potrzebujemy do tego zgromadzić historię, dlatego to nazwaliśmy pudełko historii. Ja zauważyłem, że takie historyjki my powtarzamy co jakiś czas na imprezach różnego rodzaju. Mamy takie swoje historyjki. I czasami nam przychodzą do głowy i trzeba je zapisać. Po prostu ja sobie na początku katalogowałem takie historie, które nadają się, są minutowe, dwuminutowe, nadają się do przedstawienia, gdzieś tam do opowiedzenia. Katalogowałem je sobie w ramach notatnika, czyli spisuję sobie takie historie i to jest pierwszy krok. Dalej drugi krok to jest to, że my musimy...
Wyciągnąć wniosek. Właśnie tak troszeczkę zaczęłam się zastanawiać nad tymi historiami, bo powiedziałeś z imprez, pewnie nie wszystkie historie się nadają, to też taka ważna uwaga.
Tak.
Natomiast generalnie jak już opowiadamy naszą anegdotę, to warto wyciągnąć wniosek, żeby ten klient wiedział, a właściwie po co ty to mówisz, do czego to jest. A kolejna rzecz po...
Bo jak popatrz, jak kończymy opowiadać historię, a tego wniosku nie ma, to klient nie wie, czy ma nawiązać, czy do czego to prowadzi, więc wniosek z historii jest ważny.
No właśnie, dokładnie.
Przygotujmy sobie jedno zdanie, taki wniosek, klient najwyżej wtedy powie, a no tak, ma pan rację, no, w ten sposób na to nie patrzyłem.
Tak, i najgorsza sytuacja, kiedy klient nadal się nie odzywa, w sensie nie inicjuje dalszej rozmowy, więc możemy, jeżeli tylko chcemy, opowiedzieć jeszcze jedną historię. Tylko tutaj pewnie ważne jest przejście.
Przejście pomiędzy historiami, one muszą się zazębiać, czyli jak zakończyłem na jakiejś historii, na jakimś wniosku, to mogę powiedzieć, a tutaj mi się przypomina w związku z tym kolejna historia i mogę pójść dalej. To znaczy dobrzy tacy storytellerzy, tak to nazwijmy, albo ci, co mają praktykę small talku w jednym paluszku, potrafią przejść z historii do historii, ale pominęliśmy jeszcze jeden punkcik, tam jest napisane pretekst. Chodzi o to, że do naszych historii musi być pewien kontekst, żeby je zacząć opowiadać. Tak z głupia Francja, jak to mawiają kolokwialnie, no głupio jest zacząć opowiadać historię, więc ja muszę mieć jakiś pretekst, więc jeżeli pretekstem może być pogoda i tutaj mi się przypomina taka historia, mamy dzisiaj paskudną pogodę i powiem panu, a ja mam inną Spojrzenie inne na pogodę, bo ja kiedyś jeździłem po Opolszczyźnie i zatrzymaliśmy się z handlowcem w takiej małej gospodzie i tam były fatalne warunki w pokoju, więc zeszliśmy wypić jakieś piwko w restauracji i narzekaliśmy na pogodę i tam pani podeszła do nas, właścicielka, i ona zaczęła opowiadać, że przez pół roku była w szpitalu i ona nie mogła wyjść na zewnątrz, a akurat był czerwiec, było uchylone okno i ona czuła ten zapach truskawek, bo obok było targowisko.
Niektórzy.
I ona sobie powiedziała, że nigdy nie będzie zła na pogodę, że ona chce pogody do każdej doświadczać, że to będzie ją cieszyło, czy mróz, czy deszcz, czy wiatr, że każda pogoda jest lepsza, jak jej doświadczamy, niż jeżeli jej nie możemy doświadczać. I od tej pory, powiem panu, przyjąłem sobie taki wniosek, wyciągnąłem, że nie ma złej pogody, są tylko złe ubrania i to jestem święcie ku temu przekonany i za każdym razem to sobie przypominam, jak jest taka pogoda. Tutaj jakby dałem wam taki element mojego small talku, jest historia. Historia była powiedziana dlatego, że pretekstem była pogoda, może być pretekstem miejsce, czyli Opolszczyzna, może być coś, co mijam pretekstem. Mogę zazębić, jeżeli dalej jest milczenie, mogę zazębić do kolejnej historii, mogę przebić pytanie wobec klienta. Natomiast te dwie grupy metod rzeczywiście się bardzo sprawdzają, czyli albo wciągamy klienta do mówienia, albo rzeczywiście sprawiamy, że no, ta cisza...
Że nas słucha i jest zaangażowany, a cisza jest po prostu zajęta w miły sposób, bo small talk jest umilaniem sobie czasu.
Tak. Tak jest i dobrze by było, żeby te historie były po prostu ciekawe.
I prawdziwe.
Ja na przykład tą historię tam z doświadczeniem, jeżeli bym chciał przejść do czegoś kolejnego i by była taka cisza, no to bym zaczął, a propos doświadczenia, to mam takie nowe doświadczenie, może pan o nim jeszcze nie słyszał, ono jest biznesowe i bym opowiedział na przykład to doświadczenie, w którym laboranci razili się prądem, jak się nudzili, nie? I to też byłoby intrygujące, tak, i by było miłym spędzeniem czasu.
No intrygujące, powiem ci.
Człowiek by dobrze pamiętał tą wizytę moją.
Dokładnie tak. Small talk to jest kwestia techniczna, wciągajmy klienta w rozmowę, a jeżeli to nam nie wychodzi, to po prostu opowiadajmy historię. Za dzisiejszy program dziękujemy i zapraszamy do kolejnego.